Odważniejszych ruchów monetarnych i fiskalnych jednocześnie, to mamy niemalże gwarancję, że zostajemy jako państwo polskie uderzone kanałem transmisji walutowej.
Wystarczy, że buzię otworzysz.
Nie mówię już o potencjalnym kryzysie, który może się z tym wiązać, bo część polskiego długu, mianowicie około 70, prawie 70 miliardów złotych długu państwowego, przepraszam, 70 miliardów euro długu państwowego jest denominowana w walutach obcych.
Je.
Około 120-130 miliardów długu przedsiębiorstw w złotówkach jest
Nie daje sobie rady.
Jaka paruwa.
denominowana w walutach obcych. No i o kredytach frankowych wszyscy Polacy wiedzą, to jest na dzisiaj frankowe i eurowe kredyty hipoteczne około 120 miliardów złotych.
Nie daje sobie rady, już śpi prawie. Ja się
Czyli te trzy razem pozycje, o których powiedziałem, to będzie ile?
Czekaj, zobaczymy, czy będzie jakaś.
Około 700, 270, 400, około pół biliona złotych, ponad 500 miliardów złotych, prawda? Czyli tak bardzo polski dług i zdolność do refinansowania zależy od walutowego kanału transmisji
Śpi menda.
Jest też drugiego
monetarnej i
Cicho,
planu, nie
transmisji fiskalnej.
obudziłaś go.
Dlatego właśnie ta tarcza skonstruowana jest tak misternie z mechanizmów z jednej strony stricte budżetowych, tam gdzie muszą być mechanizmy budżetowe, czyli bezpośrednio pieniądz z budżetu państwa polskich podatników musi dotrzeć do przedsiębiorców.
Żeby mleka było. Jest. Czekaj, nagrywam, że naprawdę śpicie.